Witam serdecznie. Dziś zrobimy sobie prostą sałatkę na imprezę, pyszną i można jej zrobić naprawdę dużo, niedużym kosztem. Dlaczego? Dlatego, że podstawą będzie oczywiście, jak widzicie, makaron. U mnie makaronu sobie ugotowałem dwie szklanki, ale wy ugotujcie ile chcecie. Naprawdę można resztę składników po prostu zostawić tak jak jest, a tego makaronu ugotować dwie paczki i będzie, kurczę, na pewno super, tylko trzeba będzie więcej sosu dorobić. Więc ja już Was zapraszam na nowy przepis. Tym razem sałatkę zrobimy tak trochę jakby od końca, z tego względu, że zaczniemy robić sos do sałatki na początku. A do sosu potrzebujemy jeden ogórek, ogórek konserwowy, uwaga, ścieramy na tych drobniutkich oczkach, nie na tych, na tych. Następnie potrzebujemy 3 jajka. Również ścieramy na tych drobnych oczkach. Jak Wam się jajka rozpadną i wpadną do miski, to nic nie szkodzi. Mogą być też takie w większych kawałkach, ale teraz robimy sos, więc chcemy jak najlepiej je zetrzeć, jak najbardziej zetrzeć właśnie na drobnych oczkach. Co słychać u Ciebie?
Nic.
Przyszedłeś zobaczyć, jak robię sałatkę?
A nie, ja chciałem ci pomagać.
Aha, no to tutaj akurat nic nie musisz pomagać, bo tata ma tutaj wszystko ogarnięte. Dobrze, jak już mamy starte jajka i ogórek, dodajemy majonez. Takie dwie czubate łyżki, może jeszcze trochę tego sosu. No wiadomo, im macie więcej tego makaronu, no tym więcej potrzeba sosu. Teraz dodamy ketchup. Możecie dodać pikantny, ja dodam łagodny, bo Olek pikantnego nie lubi, nie Olek?
Tak.
Dwie łyżki takiego ketchupu. Teraz co ważne, łyżeczka, taka kopiasta łyżeczka musztardy miodowej. Jeżeli nie macie musztardy miodowej, użyjcie zwykłej musztardy. No i dodajcie trochę cukru czy miodu, żeby to po prostu jakiś miało troszeczkę słodkawy smak, nie? Oczywiście musimy to posolić. Oczywiście trzeba dodać pieprzu. I teraz musimy to bardzo dokładnie wymieszać. Zrobi się z tego taka pasta, powiedzmy. Olek już mi tu wszystko przesuwa. Okej, tak wystarczy. Oczywiście sos można spróbować na smak, czy Wam smakuje taki, czy może chcecie więcej musztardy, czy może więcej soli.
Ja myślę, że jest ok. Teraz dodamy resztę składników. Na początek dodam mój makaron. Makaron świderki w moim wypadku. Są go tutaj dwie szklanki, czyli jakieś 200 gramów. Od razu można go wymieszać w tym sosie troszeczkę. On się tutaj zaprzyjaźni z tym sosem. No a teraz dokładamy resztę składników. Mam tutaj jedną małą cebulkę czerwoną pokrojoną w kostkę. Więcej nie dodawajcie, bo ta cebula jest dosyć później ciężka w tych sałatkach, więc nie za dużo. Mam tutaj 4 ogórki konserwowe również, pokrojone w taką grubszą kostkę. Teraz mam tutaj puszkę kukurydzy, spokojnie dodaję całą. Ta kukurydza jest dobra, każdy na nią psioczy, tak każdy dodaje, bo ona jest w tych sałatkach naprawdę spoko. Znowu musimy to troszeczkę wymieszać. Super. Teraz dodamy następną bardzo, bardzo ważną rzecz. Ja mam ser wędzony i to jest ser kozacki, bodajże tak. I mam go 200 gramów. Pokroję go w kostkę. Poprosiłem w sklepie, żeby mi ucięli takie plasterki półcentymetrowe. No niestety pani chyba nie wiedziała, ile to jest pół centymetra. Pokroiła mi na jakieś tam 2 mm. To jest po prostu masakra. Ja chciałem sobie to przyspieszyć, więc pół centymetra na pół centymetra taka kostka to była idealna. No, robimy jak robimy. Robię jak z tego, co mam. Dobra, i teraz tak. Biorę ten ser i wsypując go, staram się go tak o, żeby rozdrobnić, żeby był taki drobny. Tak, wrzuć Olek. Dobra, ser załatwiony. Zobaczcie już, ile tej sałatki jest. A to jest naprawdę duża miska, to jest duża miska, taką specjalnie sobie kupiłem do sałatek. Ok, następna sprawa. Nie chcę reklamować firmy, znajdziecie to w każdym sklepie, ale to są takie paluszki drobiowe. Bardzo smaczne zresztą. I one tutaj do tej sałatki właśnie wjadą. Ja je pokroję na takie mniejsze kółeczka. Nie na jakieś długie patyki, właśnie, bo to się później źle je. Na takie właśnie drobniejsze kółeczka. Takie powiedzmy centymetr, pół centymetra, jak się uda, nie? No i wrzucam do miski. Poczekaj, Olek.
Oczywiście ja to sobie robię z takim małym rozmachem i mam dwa opakowania tych paluszków, bo je bardzo lubię, więc kilka zostawię do dekoracji i jeszcze tą drugą paczkę też potnę tak samo. Okay. No i teraz trzeba to dokładnie wymieszać. Fajnie byłoby to odstawić, przykryć folią i odstawić do lodówki na godzinkę czasu chociażby. Niech to się fajnie przygryzie. Makaron ugotowany normalnie, tak jakbyście go chcieli podać z jakimś sosem. Nie al dente, tylko normalnie, no nie na ciapę, ale no po prostu, żeby był taki akurat po prostu ugotowany. Ani nie al dente, ani nie na ciapę. No po prostu tak jak to u mnie widzicie. On już się raczej bardziej miękki nie zrobi, a twardy by był niesmaczny po prostu do jedzenia. No dobra, ja to próbuję. Pycha. Kurde, jest dobra. Olek, chcesz spróbować?
Tak.
No, gryź. I co myślisz? Smakuje ci to?
Dobre, smakuje mi.
Tak? A chcesz jeszcze?
Tak. Tak, ale tu mnie trochę bierze.
Tu cię trochę piecze. <laughs> To nic ostrego nie ma, spokojnie. Dobrze, no więc jak Olek mówi, że jest dobre, to jest dobre, chociaż go tam gdzieś coś troszeczkę piecze. Jak to dziecko, wiadomo. A ja wam serdecznie ją polecam, bo jest naprawdę przepyszna. I nie tylko na imprezę, bo można sobie do pracy zrobić taką właśnie sałatkę i na pewno się nią najecie. Ja was serdecznie pozdrawiam i zapraszam na następne nasze przepisy.